Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo kto z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 naciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, wielkie tłumy szły z Tobą. Mogły też tam być całe rodziny, rodzeństwo, spokrewnieni ze sobą. I jak oni przyjęli te słowa?
Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i braci, sióstr, siebie samego, nie może być moim uczniem. Zapewne bracia, siostry popatrzyli na siebie, to jak ja mam Ciebie w nienawiści mieć? Jak to zrozumieć? Jak my to mamy zrozumieć, Panie Jezu? Daj nam taką mądrość. Prosimy Ducha Świętego, by nam pomógł to zrozumieć. Przyszła mi na myśl scena z raju, ustanowienie małżeństwa. Tak, będą jedno stanowili i opuszczą swoich rodziców, matkę, ojca, po to, żeby się zespolić, stanowić jedno, to zostawią rodziców swoich. I co to ma wspólnego z Tobą? Tak, Panie Jezu, Ty jesteś oblubieńcem. A co to znaczy? Jeśli mamy się z Tobą zjednoczyć, to musimy być gotowi opuścić tych, z którymi przebywałem, z którymi się związałem. To nie znaczy oczywiście, że mamy całkiem zapomnieć tych naszych bliskich, ale Ty jesteś odtąd najważniejszy. Dla Ciebie ich poświęcam, żeby się z Tobą całkiem zjednoczyć. I tym jest Eucharystia, zjednoczeniem z Tobą.
Nawet jeśli wrócę potem do domu, do swojej rodziny, to mam pamiętać, do nikogo innego tak nie należę, jak tylko do Ciebie. I nikt do mnie nie należy. Cokolwiek do mnie należało, to Tobie oddaję. I jeśli żyję w małżeństwie, to najpierw jestem zjednoczony z Tobą, a potem z mężem, żoną, tak jak Ty chcesz. Czyli mam Tobie dać, a dokładniej mam tak na nich wpłynąć, żeby oni chcieli się Tobie oddawać co dzień na nowo. Tak, bo to oddanie to nie jest jednorazowe. To trwa. To jest proces. Będziemy przez całe życie uczyli się oddawać to, co do nas należy, co wydaje mi się, że jest moje. Tobie to oddaję, a Ty dajesz siebie. Tak, Panie Jezu, i to nam przypomina krzyż. Krzyże, które są w naszych domach. Ty jesteś najważniejszy, a innych mam Tobie oddać, mam wszystko zrobić, aby oni chcieli się Tobie oddać. Tam nie może być zazdrości. Ona należy do Ciebie, a do mnie ma należeć? Nie. To nie może być zazdrość. Bo zazdrość to jest grzech straszny. Ten grzech zazdrości sprawił, że Adam i Ewa zostali wypędzeni z raju, bo diabeł wzbudzi w nich zazdrość Tobie samemu, do którego wszystko należy. I tak oto, Panie Jezu, jesteśmy świadkami tego, tej zazdrości, która jest wokół nas. Szaleje diabeł, który jest zazdrosny. Zazdrosny.
Tak, diabeł ci zazdrości. Ty jesteś Bogiem, a on sam chciałby Bogiem. Non serviam, nie będę ci służył. I dlatego został wypędzony do piekła. I tak oto jesteśmy świadkami tego, jak on szaleje i wyciąga, wykrada dzieci, młodzież i dorosłych. Wyciąga z kościoła, robi wszystko, żeby kościoły były pozamykane, żeby ludzie do Ciebie nie przychodzili. Żeby do Ciebie nie przychodzili. Jak już się to daje, tak już w tej chwili są całe państwa, gdzie kościoły są pozamykane. Francja, Anglia, u nas ograniczona liczba w kościołach. Tak, to wszystko robi diabeł. A my mamy się wyprawić na wojnę. Tak, jak tutaj powiedziałeś. Który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy może stawić czoło temu. Tak, Panie Jezu, i my mamy stoczyć bitwę z diabłem, z całymi zastępami, nie z jednym. I to wymaga przygotowania. Tak i Panie Jezu, chcesz, byśmy zjednoczyli się w tej walce, byśmy potrafili pozyskać dla tej walki z tymi zastępami złych aniołów. I po to tutaj jesteśmy, Panie Jezu. Przychodzimy tutaj, żebyś Ty nas umocnił, a tak ładniej, żebyś Ty nas do tej walki poprowadził. Sami nie damy rady. Tak. Podczas Eucharystii przyjmujemy Ciebie i idziemy z Tobą w życie do walki. Panie Jezu, i wreszcie na końcu powiedziałeś, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem.
I chcemy Ci powtórzyć dla Ciebie wszystkiego. Chcemy wyrzec się dla Ciebie z wdzięczności za to, że Ty dajesz nam się cały. Tak, pełniąc wolę swojego Ojca w towarzystwie Ducha Świętego. I my też chcemy tak jak Ty. Tak jak Ty. Codziennie odmawiamy: Ojcze nasz, bądź wola Twoja. I to powtarzamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, wola Twoja. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.